Drugi, no spierdala, patrz tu.
Ej, ja ten w gili kurwa przyjął kilka pestek.
No ucieka. Zobacz, taki inny. Uciekł do budynku.
Czekaj, a tutaj?
Tamten, no.
Tu macie, obstawione.
Co?
Uważaj na prawo.
Ale chleba się zrobił.
To po prostu kurwa wracajcie już i tyle.
Wina Adama i tyle, no trudno.
Czekaj, widzę go? Nie ja. Ja rozstawiałem kursy.
Tamten budynek atakują.
Pojawiają się tam, nie?
No, to w budynku. Przechodzą w tamtym na wprost tamtego strzelają czołgają.
O, widzisz tam strzelają
Tak.
Przechodzą z lewej na prawo.
Nie, staram się tu patrzeć tych czołgających, co mówisz.
Jeden w gilu, drugi bez.
Ten w gilu przecież dostał.
Ten w gilu przechodzi z lewej, z prawej na lewo.
Ilu?
Ja nie wiem, czy to nie jest kurwa ten.
Na wprost tego następnego białego budynku.
Tak, drugi. Daj się tam czołgać, to dobrze.
Co strzela?
To to okno padanku.
O, o, o.
No,
Kurwa, to nasi aż tamten, ja pierdolę.
Ło! Kurka uderzyła w murek.
o,
To tam widziałem jednego, ale tam ten, no. No gdzie, ale to chyba nasze tam. Nie widzę.
Mam go!
Masz go?
Mam tego gilacza, wiesz kto to był?
Tam.
Ten kurwa, jak on się nazywa? Ten taki kurde nieogarnięty. To się śmialiśmy z niego, że on tego trafienia traktuje uznaniowo.
Aha, dobra.
On się czołgał kurwa na iglicy, ten, tam same igły są zamiast ściółki i on myślał, że go nie widać. Jebany kurwa komando.
Mów na szybko do prawej idzie, żeby tam się popatrzył. Tak.
Dobra. Oni daleko, daleko, daleko przeszli z, lewej, z prawej na lewo.
Idę na ten budynek po lewej.
Będą mniej więcej na naszej linii na
Jeden przechodził też, przechodzą z lewej na prawą na ten budynek, Juri.
Ale to nasi są.
Nie, to nie są nasi.
Nie.
Nasi, bo szli tu z, z wału widziałem. Co najmniej trzy osoby szły nasze.
Ale ty mówisz ze złej strony, Sebuś.
No z prawej na lewo szli.
Nie, tutaj, z lewej na prawą idą.
Prawej na...
No to kurwa będą napierdalać.
Przeciwnicy, bo to oni respa mają w tamtą stronę.
Ale oni szli w kierunku budynku.
Tak, wiem, widzę tutaj.
Z budynku strzelają.
Jeszcze kolejny idzie.
Uważajcie, uważaj stamtąd, uważaj stamtąd.
Kolejny przechodzi.
Ej, drugie piętro gra?
Bo oni cały czas przechodzą na
Przed budynkiem tutaj drogę możesz pokryć, bo podchodzą z tej strony, wiesz, na wprost, z budynku.
Nie? Tylko to piętro gra. Nic się na to nie poradzę.
No.
Na stylu niebieski.
Ale idzie.
Taka ryba kończy.
Tak! Zmień boksa!
Pusto.
Masz teraz chwilę zmień, bo to może być, wiesz.
Dobra.